Właśnie wypożyczyliśmy samochód. Teraz idziemy do auta i jedziemy na plażę. No jesteśmy już w samochodzie.
Ty w ogóle it's going already.
Looking you over,
No, jesteśmy już w samochodzie, mamy Subaru i teraz idziemy po innych ludzi i później na zakupy i na plażę. Justyna,
Co?
powiedz cześć do vloga. Cześć do vloga.
Oh, hi!
<laughs>
you don't know my name yet.
I jesteśmy już w pokoju. Bierzemy rzeczy, plecak, kamerę, zabieramy się z innymi i jedziemy.
Jedziemy. Jedziemy.
By the time you looked away, already knew I couldn't fake it.
Zakupy zrobione, zaraz jedziemy.
I got this need for you, forming in my beating heart. I knew the
Mamy Subaru, przejechaliśmy Subaru, także pozdrowienia dla Stawnego. Teraz musimy znaleźć miejsce i będziemy zachillować nad tym pięknym jeziorkiem i będziemy skakać do wody, bo tu jest podobno miejsce, gdzie można poskakać. Jaram się bardziej niż chyba oni.
meaning right away, we only yesterday were worlds apart. I got this thing for you. If you come closer, I can whisper in your ear.
Dotarliśmy jak na razie do takiej plaży. Woda jest mega czysta, dużo czystsza niż tam w mieście. Jest fajnie, ale gdzieś daleko jest ta skała, z której można skakać, więc chyba jeszcze będziemy się przemieszczać. Zobaczymy. Tak jak mówiłem, idziemy na inną.
And if you wanna walk away, I'll tell you all the things I know you wanna hear.
W wielu perypetiach znaleźliśmy miejsce.
Tak, udało się kurwa znaleźć plażę.
Dobra, jeszcze były zmiany miejsca.
Nie no, jest najlepiej z tych wszystkich, ty.
W końcu mamy wybrane jakieś.
Bunkrów nie ma, ale tęczysz się w końcu.
Tak wygląda. Jest trochę skał. Woda czyściutka, ale mamy trochę miejsca, żeby sobie usiąść.
No.
Świetnie.
Parada! A wiesz, o kogo mi chodziło?
Nie no to dobrze, nie? To dobrze ogólnie, jak będzie do mnie parada.
Chodziło i tak mi o Deathmajera.
Aha.
Okej, jesteśmy rozłożeni.
Dobrze.
Parada, Marta, Kuba. Tam jest Asia i Justyna. Tu plaża, mamy skałę. Parada, coś masz do powiedzenia?
No, jestem Maciek Parada i witam w Jackass. Próbuję przejść do jej mamy skały.
Doszedłem na koniec. Tam oni są. Ja doszedłem do nich. W skałach, skacząc w sandałach. Jest taka wielka skała i można z niej chyba skoczyć do wody. Także zobaczymy. Parada, złapiesz kamerę?
Wiesz, takim, wiesz co, rozkrakiem na Yamakasi musisz to zrobić.
Nie wiem teraz, czy widzowie widzieli, jak kwadratowa jest ta skała. Na pewno ja bym tutaj jakąś, wiesz co, mistyczną historię teraz przypowieść, ale nie wiem, co wymyślić. Ale na pewno Indianie, wiesz co, wyrzeźbili tam skałę. Dlatego jest taka kwadratowa. Takie wiesz.
That we're worlds apart. I think I may love
Podobno woda idealna, tak słyszałem.
if you give me some time. Maybe you'll love me too.
7 na 10.
Owinęło mi powieki, bo mam oczy miotami. To nie do końca to, co miałem na myśli, mówiąc skakanie ze skał, ale trzeba się cieszyć z tego, co jest.
Ale nawigacja.
Mam piwo, makaron do wody, mogę tam dopłynąć. Uff. O, mam sandały też na nogach, zapomniałem w sumie o tym. <laughs> Och, no trudno. Ale trudno się płynie. Ej, mam pomysł, zrobię fotę pod wodą piwa. Udało się wejść. Ej, no piwo mi się rozlało. <laughs> No w ogóle to... A ona się przed chwilą <laughs> przewróciła i teraz nie wie, jak zejść. <laughs>
Dobrze żaba, dobrze żaba.
Ja sobie stoję na skale, piję koronę, oni się opalają. Pan sobie przypłynął do nas, gadamy o tym, gdzie jest najbliższe miejsce, gdzie można tak naprawdę skakać ze skał, bo to jest takie... Ale no jest 10 minut stąd, podobno. Ale już trudno, zostajemy tutaj chyba.
Come closer, tell you if you come over, run away, go farther, farther with you.
Zajebiście jest.
Telefon w buzi. <laughs> No, zbieramy się. Przyszliśmy na razie z wody. Chillujemy na skałach. A jem banana.
Wyobraź sobie, jakby teraz życie bez internetu wyglądało.
O.
Tragicznie, naprawdę.
Fajnie jest. Biegałem wiewiórki.
<laughs> One zaraz wrócą.
Rada.
Patrz, patrz, są dwie.
O, przebiegła.
Patrz, są chipsy, dawaj.
Ale ona cię rozumie, widzisz? Ona cię rozumie.
O, jest.
Ja wiem, bo to jest mój kolega. To jest kolega, a tam jest koleżanka. Anita.
Nie, to jest Basia i Basia. Już zapomniałeś?
Basia i Basiek.
Basia i Basia.
Basia i
Basia, ty weź zacznij, może podziała Basia, Basia.
Ale...
Basia, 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 Basia.
Basia, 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 Basia.
No. Także tak wygląda to teraz. Siedzimy sobie, czekamy na zdjęcie, zbieramy się za jakieś 10 minut, może 15. Bo oni do roboty część musi, znaczy w sumie tylko parę stąd. Chyba, bo Kuba ma na 19. Fajnie jest, no. Chillujemy sobie nad jeziorkiem. Generalnie ciekawostka jest taka, że tam jest plaża nudystów bodajże. Masa ludzi tutaj nago chodzi. <laughs> Wcześniej gadaliśmy z kolesiem, który pływał na materacu, który wyglądał jak połówka arbuza i był nagi. Znaczy nie było wiele widać, bo tak siedział, ale no był nagi. I biegają wszędzie małe wiewióreczki, tam jest jedna malutka pod drzewem, ale pewnie będzie widać. Może jak przebiega. To jest cudownie, naprawdę.
Tego pytania.
Więc ja się zastanawiam, kiedy te skały tak opadły.
Kiedy te skały tak opadły?
<laughs> Według Kuby spadły z nieba.
Meteoryty!
Okej, to nie było pytania w ogóle, nie?
Co ty nie widzisz?
Przywitajcie się do vloga.
No siema. No siema, ale jem, nie?
<laughs>
Siema, ale piję, no.
Trochę zajęta jestem, mógłbyś troszeczkę później?
Tak,
Mamy tak super miejscówkę, że skały, na których siedzimy, mają nawet wgłębienie na piwo. No rewelacja. Czego chcieć więcej?
Zbieramy się.
Ale kto tak powiedział?
Uch, mam słabą baterię, także możliwe, że się zaraz urwie vlog, bo GoPro mam w plecaku. Ale idziemy już do samochodu. Wracamy do domu, no i też do pracy.
Birds flying high, you know how I feel. Sun in the sky, you know how I feel. Breeze drifting on by, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me, yeah. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me.
Tak, możemy. Tak, co? Nie mam graveyarda, więc możemy spoko. Wszystko. Nas oceniłam kurwa swinga po graveyardzie, wiesz? Naprawdę.
W ogóle to jest tak ciasno, bo jedziemy pięcioosobowym autem, 6 osób, także...
Zmień. Cofnij, po prostu kurwa cofnij, Deadmire.
No nie, a kojarzysz kurwa, nie.
Birds flying high, you know how I feel.
Kurwa. No nie, no bo wiele to jest tak.
Sun in the sky, you know how I feel.
Oh.
Breeze drifting on by, you know how I feel.
Oh. Misja sukces.
Never kurwa again.
Jak to nie? Dzisiaj jedziemy dalej. Uff, udało się. O, jesteśmy znowu na tarasie z powrotem. Wzięliśmy prysznic, jemy szybki obiadek w sumie. No a teraz siedzimy, a później wieczorem wpada inny jeden znajomy z innym znajomym i oni będą prowadzić i pojedziemy sobie na zachód słońca na Emerald Bay jeszcze. Także póki co chill na tarasie. Koniec chillowania się. Jedziemy na Emerald Bay obejrzeć zachód słońca. Ciekawe, czy Justyna pójdzie. No dobra, także jedziemy. To jest nasze autko Subaru. Przyspieszenie ma gorsze niż ten van, którym przyjechaliśmy tutaj z San Francisco. To jest <laughs> Michał, tam jest Maryś.
Siema.
Nie wiem, czy dobrze pokazuję, ale to jest Maryś. Ma fanpage na Facebooku. Filozof Marian w Ameryce.
Dokładnie, zapraszam.
Polecam, oficjalnie zapraszam do polajkowania. Ciekawe przemyślenia filozofa.
It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me, yeah. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me.
Ooh,
Jesteśmy gdzieś w okolicy. Wrypaliśmy się na parking i nie wiem, czy w sumie jest nawet otwarty, ale no, nikt nam nie zwrócił uwagi. Ja idę na górę zobaczyć, jak to tam wygląda.
and I'm feeling.
Jest zajebiście. Tam są wodospady. Jesteśmy w tym świetnym miejscu, Emerald Bay. Marta robi zdjęcia. O, Marta robi zdjęcia. Maryś coś tam kręci gdzieś tam. <laughs> Michał sobie tu siedzi i ogląda widoczki. I teraz okazało się, pokazali mi i Marta zauważyła, Michał wcześniej mówił, że tam jest dom. O, tu jest dom. I co jest w nim mega ciekawe, to to, że nie ma tam żadnej drogi. Jedyne dojście będzie z wody. Dopłynąć łódką. Michał mówi, że chodzą plotki, że kręcono tam Ojca Chrzestnego. Cudownie. Tak wszędzie tutaj.